Czas, żebyś dowiedział się, jakiej broni będziesz używać. Jeżeli kiedyś ci się zdarzy, że będziesz opracowywał marszrutę dla wojska, informacja o tym, że po drodze płynie strumień, może okazać się kluczowa dla znalezienia. Co to za broń? Czy używamy mieczy? Najważniejszą bronią zwiadowcy jest tajemnica, cisza i umiejętność krycia się. Czasem jednak zawodzą, a wówczas trzeba walczyć. I do tego służą nam miecze? Nie, do tego służy nam łuk. To jest łuk refleksyjny, tak to się nazywa. Nie masz jeszcze dość siły, by uporać się z pełnowymiarowym łukiem prostym, więc to podwójne wygięcie drzewca zapewni twoim strzałom dodatkową moc i szybkość przy stosunkowo niewielkim naciągu. Nauczyłem się sztuki sporządzania takich łuków od Temudżynów. Kim są Temudżynowie? To bardzo zawzięci wojownicy ze wschodu. I przy tym prawdopodobnie najlepsi łucznicy na świecie. Walczyłeś przeciwko nim, panie? Przeciwko, a potem przez jakiś czas razem z nimi u ich boku. Zadaję zbyt wiele pytań. Mogę spróbować? Proszę bardzo. No dobrze, na razie to odłóż. To są noże zwiadowcy. Wyjmij go, ale uważaj, jest ostry. To do rzucania. Patrz. Jak można się tego nauczyć? Ćwicząc. To na wypadek, gdyby nieprzyjaciel zdołał się zbliżyć. Choć o ile masz jakie takie pojęcie o strzelaniu z łuku i gdy do tego nie dojdzie. Ten nóż również nadaje się do rzucania, a przy tym możesz za jego pomocą sparować uderzenie miecza. Został wykuty przez jednego z najlepszych kowali królestwa. Dbaj o niego i pilnuj, żeby zawsze był ostry. Będę pilnował. Jest bardzo podobny do noży skandyjskich. Tamtejsi żeglarze nazywają je saksami. To połączenie broni i narzędzia w jednym, coś w rodzaju ciężkiego noża. Miej jednak na uwadze, że pod względem jakości stali nasz oręż znacznie przewyższa broń skandyjską. A teraz musisz tylko nauczyć się ich używać. Wiesz, co to oznacza? Ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć.